Witamy Państwa. To spotkanie relacjonować będą dziś Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Za moment pierwszy gwizdek arbitra.
Ronaldinho. No szkoda, nie udało się opanować piłki. No, udało się przejąć. No i Ibrahimowicz. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Brawa za to przejęcie w polu karnym. Mamy centrę. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Oddaje strzał. Ach, świetne wyjście. Zdołał wyłuskać piłkę.
Tak, bo minimalny błąd i byłby rzut karny.
Milito. A teraz przy piłce Eto'o. Ryzykownie, ale udanie. Pandew. Ależ się przedarł, no. Odważne wejście opłaciło się.
On już się nie raz popisywał w swojej karierze takimi zagraniami.
Ładna wymiana. Dobrze, do przodu. Teraz Lucio.
Vi ricordiamo che violenza e comportamenti rissosi nello stadio non saranno tollerati.
Dejan Stanković. Pandew. Dobrze teraz przejęli obrońcy.
Chiunque contravverrà a tali disposizioni sarà allontanato dallo stadio.
No i Eto'o. Milito. Pandew. O, minimalnie na spalonym, no ale spalony. No, błąd, strata. Flamini. Wesley Sneijder prosto do przeciwnika. Świetnie minął teraz obronę. Skuteczne przerwanie akcji przez Waltera Samuela. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego. Pandew odebrał piłkę czysto, ładnie. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. No i Zambrotta. Ibrahimowicz. Samuel. Sneijder. Pandew. Przechwyt, ale nie opanował. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Pandew. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Jest szansa. Gdyby ten strzał był celny, dałby im prowadzenie.
Dejan Stanković. Piłka uderza sędziego. Przejęte podanie Sneijdera. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. I Pirlo teraz przejął piłkę. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Milan, wielkie tradycje, wspaniałe osiągnięcia i to zarówno we Włoszech, jak i w rozgrywkach europejskich.
Tak, i to jest także klub, który był jednym z założycieli grupy G czternaście organizacji Zrzesz.
Sędzia przerywa grę, rzut wolny. Ambrosini, Ibrahimowicz, Sneijder teraz. Mamy rzut wolny. Dejan Stanković, Mekon, Cambiasso, no i Ibrahimowicz. Przy piłce Eto'o. A teraz Ronaldinho. Mekon. Cambiasso. Ryzykowna, ale udana interwencja. I w tym momencie zakończyła się pierwsza część spotkania. Do przerwy mamy remis. Spotkały się dzisiaj dwie równorzędne drużyny.
I ciekawe, kto wygra. Ja na razie nie postawiłbym na żadną z nich.
Słaba była ta pierwsza połowa, jest bezbramkowy remis. Rozpoczyna się drugie czterdzieści pięć minut.
Mam nadzieję, chociaż wiem, że ta wiara jest nieco ułomna, że zobaczymy naprawdę zupełnie inne spotkanie.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Milito. Andrea Pirlo. No i Ibrahimowicz. No i Ronaldinho. Szansa na dośrodkowanie. No i zagranie w pole karne. Bramkarz piąstkuje, spójrzmy. Eto'o teraz. Zdecydował się na strzał. Eto'o, ach, minimalnie i celnie.
Mocno wysoko uderzył, ale szczęśliwie celnie. Zlatan Ibrahimowicz teraz. Pięknie podał. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Świetne przejęcie i zatrzymanie dobrze zapowiadającej się akcji. Milito. Minął obrońców, zdobywają bramkę. Ależ finezja i czyste uderzenie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. Ronaldinho teraz. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Pandew. Ach, zachwiał. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. No i przejęli w ostatniej chwili. No i Ibrahimowicz. Ładne wejście, przejęcie piłki. Javier Zanetti. Milito. Strata piłki. A teraz Eto'o. No, zmylił teraz całkowicie obrońców. Eto'o, niedokładne podanie i strata piłki. Eto'o. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Piłka przekracza linię końcową, no i rozpoczną od własnej bramki. Samuel. Piłka przechwycona przez Pirlo. A teraz Ibrahimowicz. Dobry mecz tego zawodnika. Kolejny raz przejmuje piłkę. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? Arbiter pokazuje żółtą kartkę, myślę, że słusznie.
Tak, tym bardziej, że nam się gra niepotrzebnie zaostrzyła.
Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Zobaczymy na boisku dwóch nowych graczy. Samuel. Dzisiaj naprawdę z przyjemnością. No dobrze to sędzia wychwycił. Minimalny spalony. Flamini.
Ibrahimowicz.
Oszukał obrońcę.
Dobrze, teraz interweniuje obrona, oddalając niebezpieczeństwo. Ostatnie minuty mogą być naprawdę ciekawe. Mecz wciąż nie jest rozstrzygnięty. Mamy tutaj zmiany w ustawieniu Włodko, ale trzeba by nie za późno.
Może jeszcze nie.
Obronił, ale piłka na boisku. No i po akcji rywale przechwycili piłkę. Tylko bramkarz przed nim! No przejął, ale nie opanował piłki. Jest gol!
To jest bramka, która chyba definitywnie dobija rywali.
Masz rację, wątpliwe, by mieli jeszcze okazję do odrobienia strat. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. To widowisko potrwa kilka minut dłużej. Tak zdecydował arbiter. Ależ pięknie odzyskał.
Szybka strata i jeszcze szybsze odzyskanie.
Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Za chwilę bramkarz będzie wybijał piłkę z własnego pola bramkowego. Inter nie dał szans rywalowi. Pewnie wygrywa. Odwieczny rywal pokonany.
Na pewno z wielką dumą będą wspominać dzisiejsze zwycięstwo, przynajmniej do następnego roku.
No to był wspaniały mecz. Szkoda, że się już skończył. Ja też będę kończył. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski. Życzę dobrej nocy.